Cześć, witam Cię na kanale PulsKrypto. Dzisiaj podzielę się z Tobą moją strategią na właśnie XEN N F Ts, które startują już jutro. Powiemy sobie też, kiedy będzie start, ale zanim to, to po pierwsze przepraszam Cię za mój głos, ponieważ coś mnie zebrała jakaś choroba. No i gadam jak gadam, ale chciałem nagrać właśnie ten film o, o mojej strategii, żeby się też z Wami podzielić, pokazać, co tutaj, co tutaj sobie działam. No i druga rzecz to jest to, że po prostu pokażę Ci, ile ostatnio udało mi się tutaj wymintować Zenów. Tutaj robiłem filmik, że dodaję kolejne pięćset milionów Zen, także na końcu dowiesz się, ile rzeczywiście tutaj udało mi się wymintować tych Zenów, czy wszystko poszło tak, jak chciałem. No i jeszcze przejdziemy szybko przez Hexa, bo to też łączy się właśnie z tą moją strategią na po prostu Zen N F Ts. Także zostańcie ze mną, możecie zasubskrybować, dać łapę w górę, to mi bardzo pomaga i może się dzięki temu moje filmy rozprzestrzeniać na właśnie, no, więcej osób po prostu to zobaczy, co będzie właśnie dobre dla mnie i dobre dla Was, że możecie po prostu zobaczyć, co ja robię i możecie z tego coś wyciągnąć i być może przy okazji również zarobić. Także to i pamiętajcie jeszcze, że wszystko, co tutaj do Was mówię, to nie jest porada inwestycyjna i to, co tutaj robicie, to jest wszystko na własne ryzyko, także zawsze trzeba zachować tutaj zdrowy rozsądek i troszeczkę jak gdyby oleju w głowie, żeby nie wchodzić na rympał w różne rzeczy, bo pamiętajcie, to jest tylko rynek, to jest tylko giełda i można tutaj tak samo jak zarobić kasę, to można tak samo również kasę stracić. Także nie przedłużając, aha, jeszcze jedna rzecz, przejdziemy sobie jeszcze tutaj do mojego sklepu. Ten sklep jeszcze będzie czynny właściwie dzisiaj i jeszcze jutro prawdopodobnie. E, dokładnie dzisiaj, jutro i jeszcze w sobotę, w Sylwestra do trzydziestego pierwszego. Można tu składać zamówienia. E, jest tutaj taki fajny zestaw Hitseed, on kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych niecałe. E, możecie go dostać właśnie z kodem PulsKrypto, pisane właśnie razem. Jak dodacie sobie do koszyka, przejdziecie sobie do koszyka, to tam jest takie miejsce po prostu, żeby wpisać sobie ten kod. Tutaj macie kod kuponu, wpisujecie PulsKrypto, klikacie wykorzystaj kupon i macie zniżkę pięćdziesiąt złotych, także za dwie stówki możecie dostać sobie cały zestaw Hitseed. Służy to do przechowania właśnie waszych kodów, waszych słów ziarenek do portfeli kryptowalutowych, czyli na przykład jeśli teraz mintujecie sobie Zena, macie jakieś po prostu słowa ziarna, warto wrzucić to do takiej tuby i zostawić sobie na jakiś czas, ponieważ e, później kiedyś możecie się w przyszłości obudzić za dwa trzy lata, jak ten Zen faktycznie będzie dużo więcej wart. Powiecie, o kurczę, ja miałem ileś tam Zenów, natomiast nie pamiętam już, jak to odzyskać, zmieniłem komputer albo tamten mi się zepsuł, mam nowy, nie mam już do tego dostępu i wtedy jest dopiero szok, jak sobie przeliczycie, ile mogliście mieć kasy, a przepuściliście to w błoto. Także warto mieć taką kapsułę, taką tubkę, jest to bardzo fajne. Ja sobie w takich tubkach właśnie zabezpieczam sobie tutaj seedy, także jeszcze do końca tego roku, czyli do trzydziestego pierwszego włącznie, o północy wyłączam tą stronę, nie będzie to już dostępne, także jeśli jeszcze chcecie coś takiego, no to myślę, że warto przemyśleć sobie. Te tuby tutaj aluminiowe nie są na ten czas już dostępne, natomiast taki zestawik z tubą z takiego tworzywa specjalnego możecie sobie spokojnie dostać, jest to wodoszczelne.
Także myślę, że warto. Ok, przejdziemy sobie już tutaj do XEN i zobaczcie, e, ogólnie strategia moja długoterminowa to jest po prostu, to się nie zmienia. Mintuję sobie Zeny i po, po, po odebraniu tych Zenów ja mintuję praktycznie na maksymalny możliwy termin. Staram się, żeby to tam mniej więcej sobie porozkładać jakoś w czasie. Pokażę Wam za chwilę, jak to rozłożyłem sobie ja w czasie na ten długi termin. Natomiast pod te Zen N F Ts zagrałem tutaj takiego spekulacyjnego, spekulacyjnego po prostu, no <laughs> jak to można nazwać? Drive'a, spe-, <laughs> spekulacyjnego drive'a zagrałem sobie tutaj. No i zobaczcie, no, trochę mi to nie wyszło, trochę mi to nie wyszło, ponieważ za wcześnie zacząłem skupować. Dokładnie pierwszy skupiłem tu gdzieś już dwudziestego drugiego grudnia i później gdzieś tutaj jak troszeczkę spadło, już sobie to uśredniłem, niepotrzebnie, niepotrzebnie, ale jak to się mówi, mądry Polak po szkodzie. Także zobaczcie, no ja tutaj gdzieś tą żółtą linią sobie oznaczyłem, kiedy jestem dopiero na zero, więc e, ja tutaj za dużo nie zarobię, szczerze mówiąc, natomiast no zawsze coś można z tego wyciągnąć. E, Trzeba było po prostu poczekać i skupować to później, no ale niestety ja sobie to wykminiłem w ten sposób, że zobaczcie, jak tutaj oddalimy sobie ten wykres, no to po prostu myślałem, że gdzieś w tych punktach będziemy się odbijać i ja tutaj już skupiłem sobie profilaktycznie wcześniej, gdyby ta cena jednak wybiła. No ale cena oczywiście zrobiła mi psikusa i spadła sobie na dół. E, Nie sprzedawałem tych, e, tych zenów, więc e, przytrzymałem ich. Natomiast zobaczcie, gdybyśmy tutaj gdzieś mierzyli od dołków, powiedzmy, gdybyśmy to kupili po pięć zero i dwadzieścia pięć, no to do tego momentu, co jest teraz, mielibyśmy już jakieś sto pięćdziesiąt procent, czyli całkiem fajny zarobek. Gratuluję wszystkim tym, którzy wchodzili właśnie tutaj gdzieś na dołkach, a nie tak jak ja tutaj wcześniej. Natomiast co tutaj i tak chcę zrobić? Chcę tutaj tak czy siak poczekać do, do jutra, do piątku i zobaczyć, i zobaczyć, co tutaj się wydarzy. No, zobaczcie, jeśli tutaj przybliżymy sobie ten wykres, no to mieliśmy tu praktycznie cały czas taki rajd, można powiedzieć rajd Świętego Mikołaja w górę. No i niestety od tej góry gdzieś było jakieś, jakieś odbicie, spadliśmy gdzieś tutaj na dół. Ile to spadliśmy? Prawie czterdzieści procent można powiedzieć, więc było to dokładnie dzisiaj rano. Od piątej rano do właśnie czternastej był taki spadek o prawie czterdzieści procent. Ja tutaj sobie też obserwuję grupę na Telegramie właśnie, tam jest grupa typowo właśnie pod XEN. Wszystko, co związane z tym projektem tam jest, więc ludzie już po prostu panikowali, już gdzieś tutaj się wyprzedawali. No ja to rozgrywam trochę inaczej, nie panikuję, nawet gdyby to faktycznie nie odbiło, leciałoby to w dół, zostawiłbym to po prostu na długi termin i tyle. Natomiast widziałem też, że Heksymalista chyba tam dodał, że pierwsze wyczerpanie pierwszych rąk, słabych rąk już nastąpiło po tym zjeździe i liczy, że to gdzieś odbije. No i właśnie widzimy, że ten XEN nam odbija. No szczerze powiem Wam, że nie liczę tutaj, że zdejmiemy jeszcze jedno zero stąd i dojdziemy gdzieś tutaj do, do, te, do, do tych poziomów, do tej jedynki, do cztery zera i jedynki. E, Także mój plan jest taki, że no jutro po prostu gdzieś będę to, gdzieś pod wieczór będę tutaj zrzu- zrzucał już torby, może trochę wcześniej, zobaczymy, ale myślę, że do tej szesnastej, siedemnastej to potrzymam. E, nie zakładam tutaj na tym, na tym rozegraniu. Jeśli, no zobaczymy jeszcze, jeszcze wcześniej gdzieś dobijemy tutaj do powiedzmy tej jedynki, to chyba tak, tak czy siak wszystko spuszczę tutaj e, na tych poziomach, to będzie dla mnie zarobek, powiedzmy, zobaczmy sobie, e, już jedziemy, ok, około siedemdziesiąt procent, także dla mnie to i tak będzie satysfakcjonu-, satysfakcjonujące. E, no i co zrobię dalej? Zaraz Wam powiem, a jeśli faktycznie nie przebijemy gdzieś tutaj tych poziomów, powiedzmy tej jedynki, czy tak, czy, no to po prostu sprzedam to przed gdzieś samym wydarzeniem, może trochę wcześniej, spuszczę to i nie będę czekał już na efekt palenia tych xenów, ponieważ nie liczę tu na jakiś mega, mega wystrzał związany z tym już samym paleniem tych tokenów. To raczej rozłoży się tam na kolejne miesiące. Tak mi się to wydaje, natomiast no nie mam tu doświadczenia. Nie bierzcie też ze mnie przykładu, bo widzicie, że tutaj no po prostu za wcześnie wszedłem i mogłem zarobić więcej, no ale nie zawsze, nie zawsze jest, jak się to mówi, nie zawsze świeci słońce. Tak więc zobaczymy, co się tutaj wydarzy z tym, z tym wszystkim, co tutaj robimy, z tym Zenem. No i co ja chcę zrobić? Ja chcę zrobić coś takiego, że jeszcze się zastanawiam, czy właśnie tutaj mamy te Z N F T-ki, które będą dostępne i które będzie można sobie mintować. Oczywiście od razu po starcie nie zamierzam gdzieś tam mintować tych Z N F T-ków, ponieważ no podejrzewam, że gaz naprawdę gdzieś tam nam pójdzie, pójdzie mega do góry, no bo jak sobie zobaczymy, co działo się ostatnim razem, no to był kosmos z gazem, bo było nawet w szczycie gdzieś pięćdziesiąt, nawet sześćdziesiąt dolarów za mint właśnie Zena. No i tutaj, słuchajcie, tutaj był taki problem, może problem albo nie problem, ale po prostu mintowaliśmy gdzieś to z jednego adresu i tak dalej. A teraz jak wejdą te Z N F T-ki i ktoś zapuści powiedzmy tutaj takiego kolektora na maksymalny czas lub na powiedzmy tam sto adresów, no to ten gaz pójdzie ze stu adresów i powiedzmy, że będzie takich ludzi kilka tysięcy lub tam nawet może i więcej, lub kilkadziesiąt tysięcy, no to ten gaz naprawdę może nam tutaj gdzieś osiągać jakieś niebotyczne, niebotyczne e, poziomy, dlatego ja to na pewno będę przeczekiwał, nie będę tutaj e, mintował, e, no ale e, warto by może się też zastanowić, czy nie, nie byłaby fajna rozgrywka taka, że e, po wyjściu właśnie tych Z N F T-ków mintujemy sobie takiego powiedzmy e, limited, no na limited musimy spalić tam dziesięć milionów zenów, albo po prostu takiego kolektora, z tym, że mintujemy sobie go na jeden dzień i spróbujemy go na następny dzień wystawiać już na OpenSea, e, powiedzmy tam z jakimś zarobkiem, także to może być jakaś taka rozgrywka. Ja po prostu nie czuję tych N F Ts, nie czuję tego, jedyne co widzę tutaj to na razie e, to, że może być jakaś użyteczność dopiero za jakiś czas, raczej użyteczność, właściwie jakaś wartość tych Z N F T-ków może być dopiero za jakiś czas, jeśli powiedzmy skończy się już ta e, kategoria limited, już ich nie będą tak dostępne, ktoś będzie to miał, ktoś będzie to chciał mieć powiedzmy kolekcjonersko, e, no i będzie to chciał po prostu skupić z rynku, więc wtedy może to mieć jakąś wartość, natomiast na ten moment myślę, że wartości wielkiej to mieć nie będzie.
Oczywiście może w późniejszym czasie zdarzyć się coś, że warto jednak kupić te Z N F T-ki, ponieważ na przykład będą potrzebne do jakiegoś następnego elementu gry, które, który Jack Levin do nas przewiduje, więc może później coś wymyśli, że jeśli ktoś będzie miał powiedzmy jakiegoś tam określonego X N F T-ka, powiedzmy z kategorii Limited lub z kategorii Apex czy coś takiego, no to po prostu może gdzieś coś tam zrobić, czy cokolwiek. To już tutaj e, może się coś takiego pojawić, więc wtedy może warto by było kupić tego e, z N F T-ka teraz, powiedzmy po jakiejś tańszej cenie, albo wymintować go sobie, a później e, jeśli ktoś będzie go chciał, no to będzie musiał go po prostu odkupić od nas, więc tu już jest e, typowo taka teoria gry. Musimy sobie sami tutaj odpowiedzieć, czy warto się w to bawić, czy nie warto. E, ja odpuszczam, ja odpuszczam te Z N F T-ki, e, Apexy, na pewno jednego jakiegoś tam limited sobie pewnie zrobię, chociaż też niekoniecznie, zastanowię się jeszcze nad tym. No i zastanawiam się właśnie też tutaj nad sensem, czy robić sobie kolektora na iluś tam adresach. Na pewno nie będę go robił właśnie przy, no, przez najbliższych kilka dni, nawet tygodni. Zobaczymy, jak ten gaz się będzie zachowywał, ponieważ no wyobraźcie sobie, jeśli chcecie mintować na stu adresach, a gaz nam wywali na dwadzieścia dolarów, no to żeby wymintować go, to będziecie musieli zapłacić dwa tysiące dolarów. No a ktoś, kto zrobi to po prostu później po was, w cenie gazu dwa dolary, zapłaci po prostu za to dwieście lub trzysta dolarów. Także no sami sobie musicie odpowiedzieć, czy jest to warte od razu e, mintowania takich Z N F T-ków. Ja na pewno, na pewno będę się z tym na samym początku wstrzymywał. No i tutaj jeszcze właśnie zastanawiam się teraz nad tym, czy po prostu za, e, za tą kasę, którą zarobię na właśnie Zenie, tutaj na, tej, na tym szybkim strzale, o ile w ogóle zarobię, e, czyli załóżmy, że zarobię coś, no to zastanawiam się, czy właśnie zrobić sobie takiego e, X N F T-ka właśnie kategorii kolektor, czy po prostu za zarobioną kasę kupić sobie heksa, ponieważ zobaczcie, e, no i, i później jeszcze wam powiem, e, trochę ręcznie ewentualnie doklepać adresów, jak będzie niski gaz, e, albo po prostu kupić sobie tego Z N F T-ka i, i po prostu ty, zrobić sobie, nie wiem, tam mniej tych adresów, czy to zobaczę, będę musiał tutaj się jeszcze nad tym zastanowić. Natomiast nie wiem, czy nie warto tutaj będzie teraz kupić heksa. Zobaczcie, ja już tutaj go zakupiłem, tutaj miałem zlecenie na dwa centy, to mi się zrealizowało i ten heks, zobaczcie, gdzieś tutaj nam nurkuje dalej. I zastanawiam się, czy nie warto byłoby ten zrealizowany zysk właśnie na, na Zenie, który mam nadzieję, że zrealizuję, to jest nic pewnego, wrzucić sobie jeszcze dodatkowo w heksa. Byłoby to całkiem, całkiem myślę, że rozsądne, e, rozsądne działanie. E, tym bardziej, że jeszcze powiedzmy do jutra może faktycznie nam ten heks gdzieś tutaj zanurkować. Zobaczcie sobie na Twitterze tutaj e, e, Size Rates dodał coś takiego, że on już tutaj widzi e, free fall down e, na zero przecinek zero zero siedem e, centa, także coś takiego dodał, ale moim zdaniem no nie do końca jest to taki free fall, ponieważ on tutaj gdzieś, zobaczcie, na, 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 No pominął tutaj całkowicie, gdzie cena reagowała na tych szczytach, nie? Tutaj były szczyty, to jak zobaczymy sobie tutaj na, na tym wykresie, to on tutaj od razu uznał, że te dołki, które tutaj mamy, to są właśnie następnym, następnym wsparciem, natomiast e, moim zdaniem to te dwa szczyty tutaj są następnym wsparciem, czyli jakieś czternaście centów. Zobaczcie, że tutaj ta cena właśnie reagowała przy tych szczytach tutaj wcześniej i przy tym szczycie tutaj wcześniej też, więc teraz jesteśmy gdzieś na tym poziomie, więc ja uważam, że następnym gdzieś tutaj przystankiem jest czternaście centów, aczkolwiek zobaczymy, jak będzie. E, zastanawiam się, no jak spadnie na te jeszcze piętnaście centów, to chyba i tak dokupię, i tak dokupię. Także moim zdaniem tak to tutaj wygląda. Dobra, przechodzimy sobie dalej. Jeszcze tutaj mamy właśnie, jak wejdziemy sobie na e, Zen Network, mm, stronę właśnie oficjalną tego Zena, no to tutaj mamy, kiedy nam e, wystartuje właśnie mainnet e, właśnie tych XENFT-ków. Także e, jak przejdziemy sobie zobaczyć, bo to jest tutaj druga P M P S T, e, trzydziestego grudnia, więc możemy sobie przejść do Time Convertera, zobaczyć sobie, że P S T druga P M trzydziestego grudnia to u nas będzie jedenasta P M, czyli dwudziesta trzecia. Czyli w piątek, czyli dokładnie jutro o dwudziestej trzeciej będziemy mieli start z N F T-ków, także podejrzewam, że będzie się tutaj naprawdę będzie gruba rozgrywka i może faktycznie jeszcze uda mi się zarobić na tym kapitale moim razy dwa. To by było super. E, no, w porównaniu tutaj <laughs> pisałem, czy będzie szybkie razy dziesięć. E, może by było, gdybym faktycznie wchodził e, niżej. O, zobaczcie, jaka nam tu idzie szpila do góry, już to odrabiamy, co tutaj żeśmy mieli. Zobaczmy, czy jakby, e, jakby teraz powiedzmy miałem sto procent, to czekajcie, to doszłoby mi tu do dokładnie do tej górki. To zobaczmy, czy jakbym wchodził gdzieś tutaj na dołkach, to jakbym doszedł do tej górki, byłoby, nie, to byłoby tylko pięć razy. Tylko, słuchajcie, w bessie takie, takie wyniki to są całkiem, całkiem spoko moim zdaniem. Więc nawet jeśli chociaż trochę pomnożymy ten nasz kapitał, to już i tak będzie super. Dobra, lecimy sobie dalej. Teraz właśnie miałem Wam pokazać ten mój claim, także przejdziemy sobie do tego claimu, ale zanim to, to jeszcze Wam powiem, że e, oczywiście tam pisaliście mi, że mam tego nie przypominać cały czas, ale chciałem jeszcze dodać właśnie do tego, że ja chciałem tutaj powiedzieć oczywiście o Kandze, że jeśli chcecie kupić e, Hexa, to warto właśnie, jeśli macie złotówki na koncie i chcielibyście tego Hexa kupić, to warto przejść sobie przez Kangę, ponieważ tam nie bierze kasy za przewalutowanie, czyli jeśli zamieniacie złotówki na U S D T, czyli na dolary, no to macie praktycznie za darmo przewalutowanie, więc to jest duży plus, szczególnie jeśli przelewacie, e, większą gotówkę niż tam powiedzmy sto, dwieście, pięćset złotych, no to wtedy ma to ogromny sens, ponieważ ktoś mi tam zarzucał, że na innych giełdach gdzieś tam wypłaty są po osiem złotych, e, na Zondzie są wypłaty po osiem złotych, no ale słuchajcie, na Zondzie znowu nie możecie wypłacić na przykład na adresy segwitowe Bitcoina, więc to już dla mnie jest ogromny minus i Zonda właśnie dlatego skreśliłem.
Dlatego nie polecam tej giełdy. A na Kandze, słuchajcie, możecie sobie spokojnie to wypłacać. E, no i warto właśnie to robić, ponieważ nie ma tego przewalutowania, więc jak ktoś nawet wpłaca większą gotówkę, to spokojnie może zaoszczędzić dwieście pięćset złotych, e, więc to jest naprawdę, naprawdę dużo. Więc jeśli jeszcze nie masz tam konta, a chciałbyś dołączyć teraz do tego rynku, póki jest właśnie na to czas, no to możesz sobie tam spokojnie założyć konto. Pod dołem masz link. Jeśli założysz właśnie z tego mojego linku, to ja dostanę jakiś tam procent prowizji właśnie z twojej opłaty, więc będzie to dla mnie też taki fajny, fajny, że tak powiem, prezent od ciebie. Także bardzo cię zachęcam, żebyś to zrobił z mojego linku właśnie. Jeśli będziesz tak oczywiście miły, jeśli nie, no to możesz to założyć spokojnie sam, bez, bez po prostu jakiegoś linku, ale ty na tym nic nie tracisz, traci na tym tylko giełda, a ja mogę coś zyskać, więc myślę, że jest to sytuacja win-win. I dodatkowo mówię Wam to teraz, mówię Wam to właśnie w dnie bessy, czy może jeszcze nie do końca w dnie, ale może za chwilę osiągniemy to dno, może już osiągnęliśmy to dno, ponieważ no widzę, że teraz jest po prostu stosunek ryzyka do, do potencjalnej e, straty lub zysku e, jest bardzo dobry, ponieważ no jest przesunięty właśnie w stronę zysku, ponieważ jesteśmy gdzieś na dole i, i warto tutaj kupować, a podejrzewam, że większość ludzi właśnie obudzi się dopiero jak będziemy tutaj sobie lecieć do góry, no to oni wtedy będą pisać, gdzie to kupić, co z tym zrobić i tak dalej. No ja też tutaj widzę nawet na swoim filmie, jak kupić XEN, że po prostu on teraz no, osiągnął, po prostu osiąga coraz to nowe wyświetlenia, no ponieważ ludzie jak XEN leci do góry, no to oni go chcą kupować, zamiast go kupować jak leci na dół, tak jak teraz właśnie tutaj widzimy na heksie. Natomiast to jest psychologia, ciężko to jest przetłumaczyć, trzeba to przerobić sobie na własnej skórze. Eee, No i tak, no i warto uśredniać, warto robić D C A i tak to wygląda. Dobra, przechodzimy sobie tutaj teraz do mojego właśnie XEN Claim Monitor i zobaczcie, udało mi się wyklejmować prawie nie pięćset, nie pięćset milionów, a prawie miliard tych Zenów. Zrobiłem sobie sześćdziesiąt adresów i praktycznie na czterysta tam kilka, czterysta chyba trzydzieści kilka dni to mintowałem, więc wydaje mi się, że całkiem spoko i na ten moment jest to gdzieś warte osiem tysięcy dolarów. Natomiast nie sugerujcie się tą ceną, ponieważ ja liczę, że jak te wszystkie claimy, które są te wszystkie minty, które są zawarte na te właśnie trzysta, czterysta, pięćset dni, właśnie za ten czas odblokują się nam ogromne ilości, ogromne ilości właśnie tutaj Zena. Możemy sobie to tutaj zobaczyć nawet gdzieś. O, zobaczcie sobie tutaj. Tu mamy właśnie Future Supply Trends. No i tutaj mamy teraz, powiedzmy na krótki termin, gdzieś nam cały czas dowalają tutaj e, e, minty. Natomiast tutaj potem mamy taki środek, ale podejrzewam, że to wszystko się wypełni, bo będą nam tu dowalać minty na krótki termin, chyba że totalnie się to nie będzie opłacać. E, zobaczymy jeszcze, co tutaj zmienią właśnie te, te spalone, spalone e, z N F T-ki, co ile spalą Zenu i jak to tutaj się wszystko zachowa, ale zobaczcie sobie później tutaj od dwudziestego trzeciego praktycznie E, od dwudziestego trzeciego roku, po, od połowy gdzieś tak, zaczyna się taka górka. I tutaj będą ogromne, ogromne ilości właśnie uwalnianych Xenów, więc siłą rzeczy, jeżeli nie wejdą tutaj jakieś napra- naprawdę masywne rzeczy, które będą spalać ten Xen w ogromnych ilościach, to ta cena musi, musi naprawdę iść na dół. Musi się zrównać powiedzmy z tym, z tym mintem, czy nawet czy być trochę ponad. E, także tak ja to widzę, że nie będzie tutaj jeszcze tak kolorowo, nie będzie faktycznie to the moon. E, to się skończy prawdopodobnie jutro, więc taka jest tutaj moja strategia. No i słuchajcie, ja tutaj sobie zobaczę, doklepię sobie jeszcze może jeszcze czterdzieści adresów, ale to też zobaczę, jaki tutaj będzie nis-, jak będzie niski gaz. E, tutaj też można, jest taka fajna opcja, e, na właśnie dashboardzie chyba prawdopodobnie. Tak, na dashboardzie tutaj mamy cost, e, przez C-Rank. No i tutaj mamy nasz średni koszt właśnie mintu. E, na zielono mamy właśnie średni, średni koszt właśnie, e, mintu normalnie, czyli wszystkich tam całego marketu, czyli jest to dwa trzydzieści trzy, a mój wyniósł dwa czterdzieści dziewięć, czyli za dwa czterdzieści dziewięć dolara robiłem jednego minta, czyli jak sobie to pomnożymy dwa czterdzieści dziewięć razy sześćdziesiąt, no to wyjdzie nam ile średnio gdzieś tutaj wydaliśmy na, na po prostu, znaczy ile ja średnio wydałem, bo ja akurat mam sześćdziesiąt adresów, więc dwa i pół razy sześćdziesiąt, no to wydałem jakieś sto pięćdziesiąt dolarów na zmintowanie tego, plus jeszcze jakieś siedemdziesiąt pięć, w zależności jaki będzie gaz, może być wtedy gaz dużo większy, natomiast nie spodziewam się powiedzmy za trzysta czterysta dni jeszcze jakiegoś kosmicznego gazu, więc za powiedzmy, no nie wiem, za tyle samo sobie będę mógł odebrać te zeny i będzie to powiedzmy półtora miliarda, więc ja to liczę tak, że jeśli za powiedzmy, tutaj też chyba nawet było, było to wszystko obliczone tutaj gdzieś, o, my cost, czyli jeśli, e, Zen będzie kosztował właśnie po odebraniu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zer i dwójka, sześć zer i dwójka, no to ja wyjdę wtedy na zero, czyli te półtorej miliarda zenów będzie warte około trzysta dolarów przykładowo, bo tutaj liczy się już koszt, e, koszt jeszcze, e, claimu. Tak więc, e, podejrzewam, że gdzieś do tych właśnie wartości możemy zejść i dopiero gdzie, gdy wszystkie te stejki się przewalą, to wszystko się, te stejki, te minty, to wszystko się przewali, wtedy dopiero będziemy mieć szansę gdzieś na jakieś tam wzrosty za dwa trzy lata. Także podejrzewam, że w następnej hossie jeszcze ten Zen nam tutaj za dużo nie pokaże, chyba że będzie faktycznie też jakiś hype albo będą po prostu takie wydarzenia. Ja planuję sobie tutaj, nawet Jack Levin, yy, zapowiadał nam, że będą takie wydarzenia, że będziemy po prostu, już chyba tam nawet osiem firm chyba się zgłosiło, które będą właśnie chciały współpracować z Zenem i będą chciały wycofywać Zen z obiegu, czyli tak no, spalać go po prostu, więc no, będzie to fajna opcja. No i tak samo Jack też mówił na jakimś tam właśnie na Open Micu, na, na właśnie Twitterze, że też będzie chciał robić coś takiego, że pracuje już nad jakimś projektem, który też będzie spalał jakieś kolejne tam partie Zenu, także no widzimy, że tutaj cały czas działa i po prostu to, co mi się podoba w Jacku, to to, że on coś mówi i po prostu to od razu jest, nie? On po prostu mówi, będzie to wtedy i wtedy to wdraża i dziękuję. Tutaj nie ma czegoś takiego jak właśnie Richard zwleka, że może będzie, może nie będzie i tak leci, leci i tych ludzi tak w kółko miesza, a tutaj Jack mówi, będzie wtedy, Bam! No i mamy, nie? Mówił, że będzie Xen wtedy, no i jest. Audyt, wszystko jest, poprawia. Dziękuję, dobranoc. Także nie przedłuża tego i ja szczerze też myślałem, że to przedłuży do nowego roku, a tutaj proszę nie, wystartował tak jak powiedział, tak zrobił. I to jest, kurczę, naprawdę szczery gość. Zobaczcie, jak nam tutaj ładuje do góry ten, <laughs> ładuje do góry ten e, Zen. Także no zobaczymy, może tutaj faktycznie nam gdzieś to wywali w, na fajne poziomy i fajnie tutaj się uda zarobić. Życzę każdemu, także e, to na tyle. Jeśli to Ci się podobało, zasubskrybuj ten kanał, daj łapę w górę. Jeśli jeszcze nie masz, kup sobie faktycznie tego Hitseeda, jeśli coś takiego potrzebujesz. E, no i co więcej, życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, udanego Sylwestra. Prawdopodobnie już nic nie nagram e, w tym roku. Zobaczymy, może coś jeszcze mi się uda nagrać z e, powiedzmy startu tych X N F Ts. Jeśli będzie coś ciekawego, coś wyłapię, to może coś nagram. No i tyle. Pozdrawiam Was, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.